Witam w prezentacji programów SPECBUD. W tym odcinku omówię program Kalkulator Długości Wyboczeniowych. Program ten jest narzędziem pomocnym przy projektowaniu słupów, gdzie podstawowym zadaniem obliczeniowym jest uwzględnienie możliwości wyboczenia słupa. Pozwala na ustalenie długości wyboczeniowych i sił krytycznych wyboczenia giętnego słupów pojedynczych lub będących elementami płaskiego układu prętowego przy uwzględnieniu zróżnicowania sztywności prętów ustroju i ich obciążenia. Ze względu na swój charakter program może być przydatny przede wszystkim do obliczeń sprawdzających wykonywanych w ramach ekspertyz lub projektów modernizacji konstrukcji istniejących, w których często występuje potrzeba przeprowadzenia analizy wytrzymałościowej konstrukcji przy zastosowaniu uściślonego modelu obliczeniowego wyboczenia słupów. Program umożliwia analizę następujących schematów obliczeniowych. Słupy pojedyncze o stałym przekroju przy uwzględnieniu zmienności siły osiowej na ich długości. Słupy dwustopniowe bez wspornika i ze wspornikiem. Układy ramowe stalowe według norm stalowych. Typowe ramy jedno-, dwu- lub trójnawowe. Słupy wsporniki o zmiennym przekroju. Ramy ze słupami o zmiennym przekroju. Pręty o określonym schemacie statycznym. Pręty z podporami sprężystymi. Użytkownik ma możliwość wyboru przekrojów z dostępnej w programie listy profili stalowych lub może zdefiniować własny przekrój parametryczny na podstawie predefiniowanych kształtów. Wybierając parametry materiału, można skorzystać z wbudowanej w program biblioteki materiałów normowych oraz użytkownika. Program dostępny jest w różnych wersjach językowych. Tłumaczenia dotyczą zarówno interfejsu, jak i notki obliczeniowej. Wyniki pracy z programem w formie notki można wydrukować bezpośrednio na drukarkę lub wstawić do dowolnego edytora tekstowego. Użytkownik sam decyduje, które elementy obliczeń mają znaleźć się na wydruku notki obliczeniowej. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam do zapoznania się z innymi prezentacjami programów dostępnymi na kanale SPECBUD na YouTube oraz do odwiedzenia naszej strony w w w kropka specbud kropka p l, gdzie można znaleźć więcej informacji o programach SPECBUD.